Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wilk Alfa i słuchajcie, mamy Princess Draft Challenge. No i nagrody, powiem, są bardzo dobre, jest Gold Chest, Gold, Legendary Trade Token, znów Gold, Lightning Chest za 5 winów. To dobra nagroda moim zdaniem. Chociaż Lightning Chest to daje ci karty, których nie chcę rzeczywiście. 3000 golda, Giant Chest, znów Gold, znów Lightning Chest i emotka. Taka princeska trąbiąca w trąbkę. Ale zanim, słuchajcie, zaczniemy grać i tryhardować po tą emotkę, ulepszymy sobie princeskę na 10 level, ponieważ stradował się ktoś nareszcie u mnie w klanie. I tak z okazji, że skoro jest Princess Draft Challenge, to princeskę ulepszymy i proszę bardzo, princeska level 10. Hura. To będę zbierał na Knighta. 50 tysięcy. Więc słuchajcie, bez zbędnego przedłużania lecimy do grania. Lecimy do grania. Rosy biją powietrze. On, nie wiem, czy Barbarian Barrela brać. Bo on ma Barbarian Barrela. Nie, wezmę tego, Baby Dragona. Rascalsy. Nie wiem, archerki może. Troszkę długo się zastanawiałem. Muszę zachować Arrowsy na jego princeskę. Teraz będzie super. Pick push. Hog Rider. O! Oj, oj, oj. O, wywalił Barbarian Barrela. Będzie princeska. Archerka jedna przeżyje. I uda się ją zabić. No bez kitu. Kurde, uderzyło, no. Tego nie chciałem. Aha, dobra. O kurde. Okej. Electro Dragon powinien nas uderzyć. No. Pff, defensywny freeze? Okej. Staram się jakoś... Dobra, wywalić. Oho, ho, princeska.
No jak na razie to nieźle. Magic Archer. Żeby przeciągnąć trochę tego mega miniona. Nie uderz. Okej, już się bałem. Zostawimy tego Magic Archera może. I Flying Machine nie uderzy. A bo ja... Co? Jakim prawem? Kurde, źle postawiłem Rascalsy. Electrodragon. Oj, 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 oj. Szkieletory. Zwykłe ma. Nienawidzę Royal Recruitów. Mogłem wziąć Royal Recruity zamiast Rascalsów. I Hog Rider. I uleczymy wszystko. Okay. O! Pięknie. Dwa Magic Archery na mapie. Drugie Rascalsy. Lecimy z tym koksem. Kurde, no. Źle postawiłem trochę te. Nie, princeska. <laughs> Co to Arausy w ogóle? Ale jest. Nieźle. GG. Johnny Ace. Mam pierwszego wina już. Jest nieźle. Gold chest. Zobaczymy, co zdobędziemy. Barbariany, Batsy, minionki i heal. Nie gram healem. Mimo tego, że heal jest za jeden eliksiru, nie gram nim. Tu nie ma złego wybrania, po prostu ja wezmę zapa. Mortar czy X-Bow? Myślę, że X-Bow. Giant czy Royal Giant? Royal Giant. Jest o wiele lepszy. I Poison czy Fireball? Wezmę w Poisona, bo Goizon jest po prostu tu dobry. O, Wallbreakery. Jaki agresywny, ej! Typie, przyhamuj trochę. Nie, te goblinki. Tam ciul z tego, że mi zadał dużo. Bo ja mam Royal Gianta. Nic ci to nie da. Hog Rider.
<laughs> Typ nie ma się czym bronić. I pyk wieżyczka. Więc coś ta princeska po prawej w ogóle. Co ona robi? X-Bow. Wallbreakery. Yes, nice. I ten X-Bow jeszcze troszkę pożyje. Okej. Raz uderzył goblinek. Jest spoko. Okej, on to teraz będzie spell race'ował. Nie, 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 nie. Nawet o tym nie myśl. Chwycę wszystko naraz? O, jak pięknie, wszystko naraz. Nic ci to nie da, typie. I Hog Rider leci na prawą wieżę. Czy on się podał? To i tak w sumie nie ma znaczenia. No serio. Haha. GG. Chciałem mu zapować tą wieżę tego Kinga, ale sobie myślałem, nie, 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 niech typ sobie poczeka na swoją przegraną. I proszę bardzo, mamy 2000 golda. Czyli już w 2/5 zwrócił mi się upgrade princeski. Mam jeszcze, słuchajcie, Crown Chesta do otworzenia. Giant Spirity, świnki, oj, Giant Skeleton. I w klanie. I lecimy, słuchajcie, po Legendary Tokena teraz. Witchka czy Bowler? Witchka jest po prostu jednym z najlepszych wyborów na ten. Szkielety czy Spirity? Wezmę ze Spirity. Minionki czy Archerki? Minionki latają. To jest przewaga. Princeska czy Dart Goblin? Princeska ma splasha. Więc jest lepsza. A większy zasięg niż Dart Goblin. Robię to. Bandit Spirits. Oho, ho, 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 jak pięknie. Co? Co, nie trafimy innego goblina? Royal Rekruty. No okej. Dart Goblin. Nie lubię Dart Goblina. Nie chcę tych obrażeń na wieży.
Postawię sobie witchkę. Kurde, ma bowlera. I co bowler? Postawię princeskę tutaj. Zblokujemy Dart Goblina. Nie wyszło mi trochę ta princeska. Chciałem, żeby ona walnęła w bowlera. Trudno. Dobra, agresywny Fire Spirit, on to czymś musi skontrować. Royal Giant. Okej. Rekruty tak, żeby większość poszła na lewą stronę. Zapomniałem, że... Kurde. To combo jest OP. To co on teraz zrobił. Princeska po drugiej stronie. A zapuję to, bo mogę. No bowler, odejdź mi stąd, bowler, znikaj. Och, serio. Wiedziałem, że postawi Royal Gianta, po prostu wiedziałem. Okej. Ten nie żyje. Dart Goblin. Jak on mi zadaje te obrażenia. Minionki. O, użył loga. Princeska. Bandytka. Dash. Nie, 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 Ram Rider, Ram Rider, Ram Rider. Nie, tylko nie Ram Rider. No ma loga, ale log tego niszczy, co nie? Nie niszczy. Bowler. Bandytka. Kurde. Nie, dlatego co ja nie wygram, co nie? Za duży spell z Royal Giant jest po prostu... O, log. Ajajaj. Kurde. No Royal Giant, no... Pff, Royal Giant. Dobra. Baby Dragon jest lepszy moim zdaniem. Fireball, na jego zapisy mam. Mam już Fireballa, więc wezmę Poisona. Tfu, przepraszam, Snowballa. I Double Dragon, to jest bardzo dobre połączenie.
O. Ram Rider. I ten Goblin Giant. O, to jest jakiś split laner totalny. To było chyba trochę głupie, żeby... No okej. Maybe Dragon. Co się ta princeska... Princeska! Jest, odepchnąłem ją z zasięgu, więc guard ją... No... Are you kidding me? Dobra. Ta princeska żyła za długo. Maybe Dragonem to skontruję. No kurde. Zapisy! No zapisy! Nienawidzę zapisów. Kiedy one się tak... Słuchajcie, bo zapisy potrafią się ustawić tak, że one robią tak zwany permastan. Czyli tak idealnie zapują jednostkę, że po prostu nie uderzy. Nie uderzy choćby nie wiem co. Oho, ho, ho. Teraz będę musiał się zająć tymi rekrutami po lewej. Zesnowballuję po prostu. Wystarczy. Przyjmę dużo obrażeń na wieżę, ale za to mam eliksir. Za to mam ten, żeby zrobić mega pusha. Jezus Maria. Widzę tego typa. No nie! No nie! Typie! Nie trafiłem princeski. Dobra, ale Elektro Dragon ją trafił. O prince'a muszę zabić. Dobra. No, serio. Jezu, jeszcze Goblin Gang. No rrr. Ri. Nie wyszło ci coś?
Szybki cycle. Do Fireballa. On ma princeskę. Yes! Uuu. GG. Ale było blisko. Fiu. Aż się trochę zdenerwowałem, że znowu przegram. Ja bym chciał sprawdzić coś, czy ten Poison zabiłby mi to naraz. Nie, Poison musiałby minąć jeszcze 2 sekundy. Bo Poison na dziewiątym bije... Nie, na Crown Towerze bije 27. To nie zdążyłby. Nie zdążyłby. Okej. Skeleton Barrel. Earthquake czy Poison? Wezmę Earthquake'a może. To zap. I Guardsy, bo Guardsy są lepszą mi zdaniem niż gobliny, bo one mają tarczę. Więc nawet jak je zarosujesz, to nic ci nie da. A jak goblinki zarosujesz, to ci da. Coś. Uchu, bandytka. Oho, wywaliłeś swoją jedyną kontrę chyba. No nie, masz jeszcze te. Dobra, z kasami. No co ten ghost? No źle postawiłem te to od razu. Ja cię kręcę. No bo ta jedna... Skontrolować to trzeba. Fire Spirit, bo mnie tu ten denerwuje. Electro Wizard. Nie ma. Okej, nie uderzył. Już się bałem. Oho, wywaliłeś kontrę kolejną na Skeleton Barrela. Aha, nie wyszło ci. Chciał zapować Skeleton Barrela zaraz po tym jak się... Zaraz po tym jak Skeleton Barrel wybuchnie. Że wybuchnie. Jak te szkielety wyskoczą. Golem? Serio? Kontrowanie pusza golemem. Serio tak można? W sumie nie można, tylko czy to jest... Typ jesteś na przegranej pozycji.
No i co ci z tego? No zabij Ghosta. No nie zabiło. Krążę go. Yes! O to chodziło. No kurczę, źle postawiłem raskalsy. Chciałem je postawić po prawej. O nie, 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 nie. Nie, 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 okej. Będzie mały problem z tymi barbarianami. Kurcze pieczone. No nie mogę tego przegrać. No nie mogę, no. No kurde. I teraz już kolejny raz przegram pewnie. Ice Wizard moim zdaniem to jest po prostu genialna defensywa. Miner. Wezmę Fireballa i Goblin Gang. Lepiej kontroluje ziemię. I trochę powietrze, bo te Spear Gobliny też trochę coś kontrują. Jestem agresywny. Miner G-Gang. Choć ci to nie dało. Okej, czyli tak. Tego mogę zignorować spokojnie. Tylko tak. No skoczył. Defensywny miner. Zero. Jest! Obrażeń! Jest! Udało mi się obronić. Ten Ice Wizard co prawda nie walnie, ale... A może? Jest! Aż puszczę emotkę. Oho, ho, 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 ho. Fireball. Tego Baby Dragona mogę totalnie zignorować.
Kurde. Miner. Dobra. Przynajmniej bandytka nie zaszowała. Blingang. No nie, nie mam eliksiru, żeby skontrować teraz świnki. W sumie jest double elixir. Fireball. Dobrze, że oddał mi heala. No nie. Kurde. To była moja jedyna chyba kontra na powietrze. Ach. Dobra, może chociaż jedną wieżę uda się zdobyć. Jest, jedna wieża. Kurde, musiał postawić tego Barbarian Barrela. Miner. Heal. Jest. Jakoś obroniłem. Jest. Ludziska. Co tu się dzieje? Tylko nie wiem, jak ja to teraz obronię. Nie, świnki. Nie lubię świnek. Heal. Do tego ghosta. Nie. Nie mogę tego przegrać. Baby Dragon. No nie, przegram to. O Jezu. Kurczę, a tak pięknie było. Takie comeback is real. No, comeback isn't real. Kurczę, pieczone. To tyle, słuchajcie. O! Mega Deck Returns. O, no loss. Ej, to jest bez przegranych. Patrzcie, macie darmowe wszystkie tokeny. Macie darmowego Common, Rare, Epic i Legendary tokena. I skrzynki. Nieźle. Bardzo nieźle. Tak, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zalajkowania tego filmu, żebym wiedział, że challenge wam się podobają. Mimo tego, że przegrywam. Mimo tego, że mam 3-3 wynik.
Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć!